Namawiam pana do euroentuzjazmu. Pan ma swoje poglądy od lat, one się, co w polityce nieczęsto spotykane, nie, nie zmieniają.
Jestem wielkim sympatykiem polityki europejskiej. Byłem wczoraj porannym samolotem wróciłem z międzynarodowego spotkania polityków europejskich we Wiedniu i w Bratysławie.
Ale ja mówię o strukturach unijnych, panie marszałku, i doskonale pan o tym wie.
Tam było bardzo, tam było także bardzo wielu europosłów.
Państwo są przeciwnikiem um, zacieśniania tych relacji w ramach struktur europejskich, czasem nawet się mówi o jakiejś kolonii, e, którą Polska miałaby zostać.
Jesteśmy przeciwnikami podległości biurokracji brukselskiej.
E, Okej. Okay. Tylko no, jesteśmy w Unii Europejskiej, polskie społeczeństwo w referendum na, te, na to, na to członkostwo się zgodziło. Ono niesie ze sobą pewne e, oczywiście korzyści, ale także koszty e, i obowiązki. I teraz tak, ja nie chcę z panem dyskutować na temat e, unijnej biurokracji i tego, jak ona działa, bo tutaj rzeczywiście wiele rzeczy powinno e, zostać usprawnionych, o tak nazwę to bardzo ogólnie, ale jeżeli Stany Zjednoczone wycofują się z europejskiej polityki, a tak się dokładnie dzieje i to zostało zapowiedziane. Jeżeli mamy wojnę w Ukrainie i Putina, który łypie sobie już na państwa bałtyckie, a z jeszcze trzeciej strony państwa są przeciwni zacieśnianiu relacji w Unii, to czy pan uważa, że w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i w nadchodzących to jest moment, w którym my możemy sobie zostać, no właśnie, sami?
Osamotnieni. Osamotnieni.
No.
E, nie, absolutnie nie możemy sobie na to pozwolić.
To jak to rozwiązać?
E, muszę odnieść się do kilku rzeczy. Znaczy, uważam, że robi pani parę założeń, a sytuacja wygląda nieco inaczej. Po pierwsze, zacznijmy od początku chronologicznie w pani wypowiedzi.
Mhm.
Polacy w referendum ponad dwadzieścia lat temu o przystąpieniu Polski do Unii Europejskiej głosowali za integracją naszego państwa ze wspólnotami europejskimi. I było to oparte o zasadę trzech wolności: swobody przepływu ludzi, kapitału i usług oraz zachowania naszej suwerenności w sprawach światopoglądowych, energetycznych, migracyjnych.
Okej, i chce mi pan powiedzieć, że Unia się zmieniła przez te dwadzieścia lat.
Nie było, nie było wówczas w ogóle takiej koncepcji jak w tej chwili polityki yy, yy, klimatycznej tak zwanej. Energetyka była w suwerenności państw członkowskich, o migracjach, w sprawach światopoglądowych.
Dobrze, to później był traktat lizboński, negocjowany przez Prawo i Sprawiedliwość, przez Jarosława Kaczyńskiego, podpisany przez Lecha Kaczyńskiego, tak czy nie?
Krótko mówiąc, Polacy, nie było już później żadnego referendum. Skrycie i podstępem, skrycie i podstępem w tajemnicy było to negocjowane nawet przed koalicjantami. Byłem wówczas najmłodszym posłem i pamiętam, jakie było nasze zaskoczenie i oburzenie.
Okej. Panie marszałku, przepraszam, bo to nie jest kwestia tego, że ja nie chcę wysłuchać pańskich argumentów, tylko niestety yy, bardzo proszę, ale bardzo proszę o skondensowaną wypowiedź, bo czas nam ucieka.
No to proszę, proszę mi nie przerywać i pozwolić odpowiedzieć. Ja, ja potrafię syntetycznie odpowiadać.
Super, dobrze, proszę kontynuować.
Podsumowując wątek referendum, Polacy zgodzili się w referendum na zupełnie co innego niż mamy w tej chwili. Tamta legitymacja wygasła. Ta legitymacja wymaga odnowienia. Jeżeli w tej chwili byśmy zrobili referendum w sprawie polityk prowadzonych obecnie przez Unię, uważam, żebyśmy je wygrali. Druga sprawa. Amerykanie nie wycofują się z Europy w sensie politycznym. Oni zmienili swój sposób uczestniczenia w polityce europejskiej. Po pierwsze, prawicowe władze amerykańskie idą na konfrontację z unijnym lewicowym establishmentem. Nie boją się tego. Po drugie, pod względem militarnym już za Bidena, a także w tej chwili zwiększyli presję na Europę, by Europa zaczęła ponosić swoją część kosztów, wydatków na obronność.
Okej, no ale przecież czy ja mam panu cytować teraz wypowiedzi przedstawicieli amerykańskiej administracji, którzy mówią, że tak naprawdę następuje wycofanie z Europy, że Europa ma sobie radzić sama.
To się, to się nie zmieni. Tłum. To, to, to jest element presji. To jest element presji politycznej.
Okej, ale do clou przejdźmy, dobrze?
Bardzo to jest ważne, żebyśmy prawidłowo rozumieli politykę amerykańską. Oni nie wycofują się definitywnie.
Oni sami jej nie rozumieją, panie marszałku, i to jest problem.
Oni zmienili, nie, rozumieją i, i uważam, że jest zbyt powierzchowna diagnoza. Po pierwsze, oni wywierają bardzo silną presję w konkretnym celu na Europę. Po drugie, jest kontynuacja między administracją Bidena i Trumpa w zakresie tej presji.
Dobrze, panie marszałku, do, do, do brzegu, dlatego że ja pana pytam o ten wybór cywilizacyjny, bo wielu mówi, że mamy wschód albo zachód.
Musimy dobrze rozumieć, co robią Amerykanie. I teraz dochodzimy, dochodzimy do ostatniej sprawy.
I co dalej?
Dochodzimy do ostatniej sprawy. Oczywiście potrzebujemy współpracy. My jesteśmy zwolennikami współpracy w ramach Europy i w ramach NATO, z państwami unijnymi też. Wczorajsze popołudnie spędziłem na rozmowie z prezydium Grupy Polsko-Francuskiej o nowym traktacie polsko-francuskim z wiceministrem z M S Z-u, później z ambasadorem Francji. Jesteśmy jak najbardziej zwolennikami współpracy europejskiej, ale na zdrowych zasadach. A regulowanie wszystkiego centralistyczne, budowanie jakiegoś pseudo-superpaństwa w Brukseli nie służy temu. Czyli krótko mówiąc, współpraca europejska tak, biurokratyzacja i centralizacja nie.
Czyli bierzemy, ale nic nie dajemy.
To jest nasze stanowisko. Dajemy bardzo dużo.
Chcemy współpracować, ale wyłącznie na naszych zasadach.
Dajemy bardzo dużo. Wy... Błagam panią, zaprzestańmy te, te kompleksy.
Jakie kompleksy?
Otworzy...
To ja jestem ostatnią osobą, której to można zarzucić.
Że w sformułowaniu nic nie dajemy są kompleksy. Nie jesteśmy biedną, brzydką panną na wydaniu. Jesteśmy atrakcyjnym rynkiem, najlepiej rozwijającą się gospodarką w Unii Europejskiej. Jesteśmy prawie czterdziestomilionowym rynkiem.
A dlaczego Wielka Brytania tak bardzo już żałuje wyjścia z Unii?
I wcale nie żałuję. Zależy, z kim się rozmawia.
Panie marszałku, no czyta pan sondaże brytyjskie? Które tego dotyczą?
Proszę przestać się kierować mediami, proszę rozmawiać z Brytyjczykami. Bo społecz...
A z iloma Brytyjczykami ostatnio pan rozmawiał na ten temat?
Z wieloma. Z wieloma nawet przedwczoraj na pokładzie statku, którym wspólnie płynęliśmy po Dunaju, byli Brytyjczycy. Proszę mi wierzyć. I co więcej, gratulowali nam zaangażowania naszego w politykę europejską. Jesteśmy doceniani za granicą, tak.